Ilo, ile jestem Kamiloo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj y, zagramy z, y, kolorowy ekwipunek challenge. Wiem, że już dużo osób to nagrało, ale myślę, że ja też mogę i, i się nie obrażę. No. Więc jeśli jesteście nowi na tym kanale, to zostawcie suba, łapę w górę i możecie napisać swój nick w komentarzu, a ja zapraszam was do oglądania. Yo. Dobra, więc myślę, że polecimy standardowo, czyli na potne piaski, bo musimy do, y, zdobyć dosyć taki kolorowy lucik, więc myślę, że jeszcze jakieś leczonko by się tak potki, myślę, że co wezmę, będą dobre. Dobra, to tu jest w ogóle pusto, jak nie wiem, więc na pewno pierwszą broń to zbierzemy szarą. Dobra, mamy szarą memeczkę. Oczywiście broń możemy wymieniać, w sensie kolorystycznie. Dobra. O, mamy tutaj niebieskiego kałaszka, więc jego sobie wymienię. Ja to chyba zrobimy kolor, yy, w sensie ułożymy tak, to będzie szary, zielony, niebieski. Co ja robię? Ale z samym kałachem nie pójdę na tego typa. Jeszcze... Co ja robię? To jest bocik totalny. Gdzie on jest? Gdzie on jest? A tam jest, dobra. Mam nadzieję, że to jest bocik. Znaczy to widać już, że to jest bocik. Gdzie jesteś, bocik? Co ten? Co to się właśnie wydarzyło? Dobra, czy mamy szary pistolecik. Chyba jednak wezmę właśnie ten, ten... Ziomek! Ten, no uciekł mi, no nie wierzę, dobra, nieważne. Dobra, ja sobie wezmę tą M-kę. Ale jak... Nie, nie to. Ale skoro biorę tą M-kę, to muszę wywalić też tego kałacha. A ja mam dopiero na jedną broń. Więc nieźle. Dobra, w czasie tutaj znalazłem sobie tego P M ika, więc mam na razie dwie bronie. Więc jeszcze fioletowe coś by się znalazło. Fajnie jakbym mógł sobie pompę fioletową wziąć, ale dobra.
Ej, ej, znalazłem coś lepszego na miejsce tej M-ki. Tego P M-a w ogóle. To mi totalnie nie siada. Dobra, mam spleszę. To chyba wyrzucę w ogóle te potki, bo one mi są jakieś niepotrzebne mega. Dobra, uj, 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 uj. Ale prawie zginąłem. Czy co ja właśnie tutaj robię? Czy ja serio nie umiem trafić tego typa? A czy to wam też przypomnę, że to jest mój pierwszy mecz? Ja bez rozgrzewki zagrałem w ogóle, czy ja jestem mądry. Dobra, jest coś fajnego, dajcie mi coś zielonego, zielonego, co to jest, co to jest? Kurde, pompa! Dobra, biorę pompę zieloną, zawsze to lepsze coś. Jakiegoś randomowego tira i jadę nim do strefy. Zostało w ogóle osiemnaście osób w grze. I dobra, tam widziałem, że ktoś był za mną, ale... Ta, no. Dobra, nie ma co do niego strzelać, bo i tego nie trafię. Przestraszyłem go leciutko, mam taką nadzieję. I dobra, lecimy dalej. Tu wypadnie coś szarego, ale na pewno nie wypadnie. A jak wypadnie, to już pompa. No, mówiłem. Dobra, nieważne, idziemy szukać dalej. Bandaże się oczywiście nie liczą, bo to jest jako leczenie. Ani apteczka też się nie liczy. Kurde, samo splesze spotykam. <laughs> Czemu ten pistolet nie mógł być szary? Dobra. Spotkałem typa. Chłop chyba nie ogarnia totalnie. A wbiliśmy sobie nowy level, więc fajnie. Proszę, żeby on miał coś szarego. No musiał mieć wszystko zielonego. Wszystko zielone musiał mieć naprawdę. Bo tam słyszałem, że ktoś się strzela. O. Tam się ktoś strzela, więc może oni będą mieli szarą broń. Ale oni tam nie mają strefy. Dobra, ja lecę do strefy, bo to nie ma co. Oczywiście nie muszę mieć tej szarej broni, ale zawsze lepiej, bo fajniej wygląda.
Nie, to tu. A to tu, no i pog. No i czat. I teraz dajcie mi jeszcze coś zielonego. O, dawaj mi ten pistolet. A, granaty mam! Granaty mam, dobra, czat, przecież mam granaty. Ej, gdzie jest ten typ, co tu przed chwilą chodził? Czy oni naprawdę zginęli w strefie? Dobra, tam jak widzicie jest tam ziomek, więc... Kurde. To może być jakiś tryhard chat. Czemu ja tu was gadam czat? Co jest? No nie. <laughs> No nie, dobra czat. Co? Dobra, jak widzicie Midas mnie porobił, ale patrzcie na jego ekwipunek, no. Ajajaj, no ten challenge nie jest taki łatwy czat. Sorry, że nie wygrałem, ale... Dobra czat, więc dzięki za oglądanie, no niestety nie udało... Dobra widzę, więc dzięki za oglądanie, no niestety nie udało mi się wygrać, bo to nie był jakiś łatwy challenge, poza tym miałem tak złe ustawienie broni, totalnie złe, ja nie umiem takim grać, że to był hit chat, ale mam nadzieję, że następne challenge mi pójdą lepiej i no, więc jeśli jesteście nowi, to mówiłem na początku, ale zostawcie suba, łapę w górę i siema.